Right there on top of the moon, we could sit and do nothing.
Witajcie kochani na moim kanale.
I wish we were bold to just fly away.
Przyjechałam na wieś, by nazbierać odrobinę lawendy, kocimiętki, róży i stworzyć pęczki, które po wyschnięciu posłużą mi do smażenia.
I don't wanna care, just be here and I'm good alone.
Lawenda w pęczkach ma przynieść szczęście, spokój, miłość, ochronę, dobry sen oraz przyciągnąć istoty magiczne.
I'll be okay, miss you like an old friend.
Roślina przynosi jasność umysłu, spokój, można ją używać na przykład w poduszeczkach na sen.
Too scared now, thinking I should call up, I'm not. I think it's odd how we always wait another day. How we watch things and kids walk away.
Szałwia jest podporządkowana planecie Wenus i żywiołowi Ziemi, energii żeńskiej. Niesie ze sobą moc oczyszczenia, zdrowia, ochrony, mądrości, długowieczności i klarowności widzenia.
Let's live down by the water, watch it come and go home. I wish we were bold to like sail away. I just don't wanna care. Can you be here and I'm good alone? I'll be okay, miss you like an old friend. Too scared now, thinking I should call up, I'm not. Right there on top of the moon, we could sit and do nothing. I wish we were bold to just fly away. I don't wanna care, just be here and I'm good alone. I'll be okay, miss you like an old friend. Too scared now, thinking I should call up, I'm not. I think it's odd how we always wait another day. How we watch things like kids walk away. Let's live down by the water, watch it come and go home. I wish we were bold to like sail away. I just don't wanna care. Can you be here and I'm good alone? I'll be okay, miss you like an old friend. Too scared now, thinking I should call up, I'm not.
Right there on top of the moon, we could sit and do nothing. I wish we were bold to just fly away. I don't wanna care, just be here and I'm good alone. I'll be okay, miss you like an old friend. Too scared now, thinking I should call up, I'm not. I think it's odd how we always wait another day. How we watch things that kiss walk away. Let's live down by the water, watch it come and go home. I wish we were bold to like sail away.
Cześć moi drodzy, dzisiaj będzie o naturalnych kadzidłach. Mamy tutaj chabry, troszeczkę chabrów, dziurawiec, krwawnik, rumian, bylica zwyczajna oraz bylica piołun. Mam ze sobą dwa pęczki ziół ususzonych, które zachowały swój kolor i niezwykły aromat. Dzięki temu właśnie w jaki sposób były suszone. To jest lawenda akurat i płatki róży plus szałwia. Bardzo przyjemny, delikatny aromat się wydobywa z tych ziół tutaj, z lawendy szczególnie. Zupełnie inaczej jest z białą szałwią. Zapach jest dosyć ostry, ale oczywiście właściwości są zupełnie inne. Pięknie się dymi, proszę bardzo. Nawet lepiej niż z kupionego pęczka. Kadzidła mamy gotowe. Teraz tylko poczekam, aż się wysuszą. Tu na przykład mamy chaber bławatek. Jego cechy główne, jeżeli chodzi o magię, to jest wzmacnianie poczucia własnej wartości, pomaga dostrzec radość z rzeczy małych oraz przyciąga pieniądze, chroni dobra materialne.
Tutaj mamy krwawnik, czyli zioło, które używano jako amulet miłosny. Wystarczyło je umieścić pod poduszką, by ujrzeć swoją przyszłą miłość. Żółty dziurawiec. W wielu kulturach był uznawany za zioło, które miało chronić przed złymi urokami, złymi duchami, przed złymi mocami. Szkoci na przykład nosili gałązkę dziurawca, by ustrzec się przed złym spojrzeniem. W każdym z pęczków znajduje się także bylica piołun i bylica pospolita. Obydwie działają ochronnie. I na przykład źródło z 1542 roku podaje, że szeptuchy używały bylicy pospolitej do zamawiania chorób, co jest oczywiście totalnym złem. Ale zawieszona w domu chroniła przed czarami, zapobiegała urokom, odczyniała nawet te uroki. Ciekawostką, jeżeli chodzi o bylicę pospolitą, jest to, iż można ją nazwać ziołem podróżników, ponieważ kawałek takiej bylicy wsadzano do buta podróżnika po to, by jego podróż przebiegała szczęśliwie i by cały i zdrowy wrócił do domu. Fajnie będzie, jeśli do takich ziół, do takiego pęczka własnoręcznie wykonanego dołączymy karteczkę z odręcznym, ładnym pismem, jakie zioła zostały użyte, co one oznaczają, w jaki sposób należy używać takiego pęczka do smużenia. Nie zapomnijcie też dołączyć informacji, w jaki sposób ich używać, by były bezpieczne. Także teraz wystarczy tylko poczekać na wyschnięcie i możemy się cieszyć naszymi pęczkami. Mam nadzieję, że Was zachęciłam do spacerów i do zbierania ziół i polskich kwiatów, które występują na łąkach. Czasami też można zebrać w lesie, ponieważ na przykład jałowiec jest super, super rośliną właśnie do okadzania wnętrz. Także zapraszam na spacery jeszcze raz serdecznie. Jeżeli macie pieski, zabierajcie swoje pieski kochane na spacer. Ja właśnie się wybieram z moim pieskiem po kolejną porcję roślin. Uciekam, moi mili. Dziękuję Wam za oglądanie do końca. Będzie mi miło, jeśli zasubskrybujecie mój kanał, dacie mi kciuka w górę, będziecie komentować. Sama jestem ciekawa, jak Wy podchodzicie do tego tematu. Czy wierzycie w to, czy praktykujecie.
i jakich roślin używacie. Do zobaczenia za tydzień. Pa! Dzięki wielkie. Trzymajcie się.